Na początek zapytam Cię o ten mecz z Unią, który Kojotki grały w ten weekend. Ty nie mogłaś zagrać ze względu na kontuzję, więc zapytam po pierwsze, jak się czujesz, kiedy planujesz wrócić do treningów?
Mhm. Dobrze mi się oglądało, jak moje koleżanki grały. Niestety nie mogłam im pomóc, ale zamierzam wrócić za tydzień albo dwa do treningów i na mecz.
No właśnie tak, kontuzja na pewno nie jest przyjemna, ale samo to, w jaki sposób rozpoczęłyście sezon, na pewno jest bardzo fajne, no bo jesteście na pierwszym miejscu w tabeli i chyba po prostu gracie tak, jak chciałyście zagrać te pierwsze mecze.
Tak, bardzo dobrze nam idzie jak na razie i mamy nadzieję, że uda nam się zdobyć w tym sezonie mistrza.
Która wygrana do tej pory cieszy Cię najbardziej?
Wygrana z Gdańskiem, jak udało nam się wygrać 4-2.
Zapytam jeszcze o Twoje takie cele, marzenia. Jakie jest Twoje największe hokejowe marzenie?
Moje marzenie to jest zagranie w Stanach albo w Kanadzie w najlepszej drużynie i w najlepszej lidze.
Między innymi grasz oczywiście tutaj z Kojotkami, ale też z chłopakami w drużynie.
Mhm. Mhm, tak.
Co Ci daje gra z chłopakami?
Na pewno duże doświadczenie, bo chłopacy też mocniej trochę strzelają, szybciej grają i agresywniej. No i bardzo dobrze mi się z nimi gra i będę grać z nimi tyle, dopóki wiek mi będzie pozwalał z nimi grać.
A branie udziału w takich obozach, jak na przykład hokejowa szkoła Ziętary?
To daje mi to, że przez lato mogę ciągle trenować i na lód ciągle wracać, a nie mam żadnej przerwy między treningami. Jestem ciągle w formie.
To dlaczego wybrałaś hokej? Dlaczego zdecydowałaś się trenować hokej?
Bo mój tata kiedyś grał i kiedyś na ślizgawkę chodziłam i mi się to spodobało bardzo.
A jest jakiś zawodnik czy zawodniczka, na której chcesz się wzorować?
Tak, bramkarz Marc-André Fleury.